Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam dzisiaj do przygotowania ciasta drożdżowego. Ciasta drożdżowego delikatnego, miękkiego, pięknie pachnącego, z dodatkiem świeżych truskawek, posypanego płatkami migdałów i kruszonką. Nie jest to ciasto najłatwiejsze do przygotowania. Ciasto drożdżowe wymaga znajomości kilku trików, ale myślę, że krok po kroku możecie zobaczyć, jak je zrobić i spróbować, zwłaszcza jeśli już udało Wam się przygotować jakieś inne, te takie klasyczne, ucierane, wyrastające ciasta. Przygotowanie ciasta drożdżowego trzeba zacząć od zrobienia rozczynu. Rozczynu, czyli drożdży wymieszanych z ciepłym mlekiem, z dodatkiem odrobiny cukru i mąki. Kiedy takie drożdże po rozkruszeniu i po wymieszaniu zabąbelkują, to jest gwarancja tego, że potem ciasto, oczywiście jeśli spełni się jeszcze kilka innych warunków, że potem to ciasto drożdżowe już wyrobione będzie nam dalej wyrastać. Drożdże rozkruszyłam. Dodam teraz, już mam tutaj odmierzony, dodam teraz tak około 1-2 łyżek cukru. I dodam też ciepłe mleko, które stoi na kuchence. To jest ciepłe mleko, które już w całości zagrzałam, dlatego że było zimne, wyjęte z lodówki, ale też tylko kilka łyżek, więc tak na oko 2, 3, góra 4 i całość zamieszam. Trochę mąki. Mąki też na oko, tak naprawdę do konsystencji cały ten rozczyn jeszcze przed wyrośnięciem powinien być doprowadzony do konsystencji takiej gęstej śmietany. Jeszcze trochę. Nie przejmujcie się, jeśli mąka dobrze się nie wymiesza, dlatego że potem ona i tak będzie wyrobiona razem z pozostałym ciastem. No dobrze. Jest wymieszane. Wierzę w przesądy, chociaż oczywiście to są tylko przesądy, że nie można tego robić metalową łyżeczką. Moja babcia zawsze miesza metalową i zawsze ciasto jej wyrasta, ale myślę, że jeśli zostawiłoby się już takie ciasto w metalowej misce, no nigdy nie próbowałam, trochę się boję, ale w metalowej misce już jednak leżakować dłużej chyba raczej nie powinno. Także miska ceramiczna, szklana albo emaliowany garnek. W takiej właśnie misce emaliowanej moja babcia zawsze przygotowuje swoją drożdżówkę. To trzeba będzie teraz przykryć i odstawić w jakieś ciepłe miejsce, bez przeciągów, bo ciasta drożdżowe przeciągów i nagłych zmian temperatur za bardzo nie lubią, kiedy wyrastają. I czekamy. No, zobaczmy, co tam ciekawego wyszło.
Rozczyn podwoił swoją objętość. Około 10 minut, tyle mu to zajęło. To oczywiście za każdym razem może być inaczej, bo w mieszkaniach będziecie mieć różną temperaturę, ale właśnie taki rozczyn z taką pianką zabąbelkowany można teraz wykorzystać do tego, żeby przygotować ciasto drożdżowe. Na razie go odstawię, bo zacząć muszę od przesiania mąki. Mąkę najlepiej do ciasta drożdżowego wykorzystać taką o typie przemiału 650, to jest mąka idealna do ciast drożdżowych, ale możecie też wykorzystać zwykłą mąkę tortową typ 450. Z takiej mąki najczęściej piecze się, myślę, w Polsce różne ciasta. Ciasto drożdżowe się uda. Mąka przesiana będzie lepiej napowietrzona. A to też jest bardzo ważne, kiedy przygotowuje się ciasta wyrastające, czy to na drożdżach, czy na proszku do pieczenia, czy na pianie z białek. I właśnie taka ciekawostka, bo ja przygotowuję moje ciasto drożdżowe tylko z dodatkiem żółtek, a moja babcia przygotowuje ciasto drożdżowe z dodatkiem całych jajek, żółtka oddziela, a z białek ubija pianę. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was kiedyś przygotowywał właśnie takie ciasto drożdżowe. Mąka przesiana. Do mąki dodam rozczyn. Dobrze, to zaraz wygarnę łopatką. A teraz, żeby nie przedłużać, dodam pozostałe składniki. Muszę oddzielić żółtka od białek. Jeśli nie macie pewności co do świeżości jajek, to oczywiście trzeba to robić w osobnych miseczkach, żeby nie wbić zepsutego do całego ciasta. A białka potem można wykorzystać, przygotowując na przykład bezy albo bezę Pawłowej. Albo jeśli są to tylko dwa, tak jak w przypadku mojego ciasta, to można dodać je jeszcze do na przykład dwóch czy trzech innych całych jajek i zrobić jajecznicę. Dolejemy trochę mleka, ale zrobię to tak, żeby wypłukać to, co jest w tej miseczce. Dodam też wanilię. Troszeczkę mi się ojejku, jejku, jejku wysypała, bo to była wanilia z połowy laski wanilii, którą wykorzystałam wczoraj do przygotowania ciasta drożdżowego z rabarbarem. I została mi tak po prostu na łyżeczce. Zeskrobię ją teraz szybko. Dobrze, jest zeskrobana. Dodam cukier. Moja babcia nie dodaje dużo cukru. Cukru można dodać na tą porcję ciasta, na kwadratową blaszkę 23 razy 23 cm. Cukru można dodać tak od 1/3 do 2/3 szklanki. Ja dodam dokładnie połowę.
I zanim jeszcze dodam tłuszcz, najpierw trzeba to ciasto zamieszać i wstępnie wyrobić. Dopiero kiedy zabąbelkuje znowu, dodam stopione masło. Ponieważ każda mąka jest troszeczkę inna, trzeba czasem po prostu, jeśli chodzi o ciasto drożdżowe, no to bardzo często niestety właśnie ta reguła na oko się sprawdza, dlatego że trzeba po prostu obserwować konsystencję ciasta i zadecydować, czy ono powinno być troszeczkę gęstsze, czy nie. Moje, jak widzicie, jest troszeczkę rzadkie. Ono nie powinno być takie bardzo gęste jak na przykład ciasto na pizzę, ale jednak trochę mąki jeszcze będę musiała dosypać. Zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Myślę, że już za chwilkę będę mogła zacząć wyrabianie ręcznie. Do wyrabiania ciasta drożdżowego trzeba mieć troszeczkę krzepy. Nasze babcie taką krzepę miały, bo pracowały dużo fizycznie, a my teraz jesteśmy oderwani od biurek, więc wygląda to trochę inaczej. Przynajmniej dla większości z nas, ale kilka takich prostych porad. Kiedy wyrabiacie ciasto drożdżowe, najlepiej jest wyrabiać je na wyprostowanej ręce, na wyprostowanym łokciu. Dzięki temu najwięcej możliwie siły uda się Wam włożyć w to, żeby to ciasto wyrobić. W przypadku tego ciasta nie jest to aż tak istotne, ale już na przykład w przypadku ciast chlebowych taka porada myślę, że jak najbardziej Wam się przyda. Do ciasta drożdżowego trzeba wtłoczyć jak najwięcej powietrza. Dobrze jest je wyrabiać ręcznie, dlatego że dostaje jeszcze dodatkowo ciepło od ręki, ale oczywiście też można wyrabiać mikserem o końcówkach świderkach, albo można też na przykład takie ciasto drożdżowe wyrabiać w robocie planetarnym. Ciasto jest już gotowe do takiego pierwszego wstępnego wyrośnięcia, kiedy jeszcze trochę klei się do dłoni, ale z kolei już odchodzi w łatwy sposób od ścianek miski. Zobaczcie, praktycznie można je oderwać. I znowu odstawiam w ciepłe miejsce, bez przeciągów, pod przykryciem, żeby zaczęło wyrastać, żeby lekko zabąbelkowało i dopiero wtedy można będzie dodać stopione masło. Zobaczmy. Wierzch jeszcze troszeczkę jakby się zaczęło podnosić, ale widzę już, że spód zabąbelkował. W takim razie dodamy ten tłuszcz. Nie będę dodawała całego, bo mam tutaj odmierzone troszeczkę więcej niż być go powinno. I teraz ta najważniejsza część wyrabiania ciasta drożdżowego. To właśnie teraz ono już powinno mieć swoją odpowiednią konsystencję i tak naprawdę teraz po dodaniu takiego ciepłego, stopionego masła ono porządnie ruszy z kopyta z wyrastaniem. Pamiętajcie też, masło jeśli jest solone, to już do ciasta nie dodajemy soli, bo opcjonalnie, moja babcia na przykład zawsze to robi, opcjonalnie można dodać szczyptę soli, ale ja nie dodaję.
Masło oczywiście takie prawdziwe, nie żaden miks, nie żadna mieszanka, chociaż też można przygotować ciasto drożdżowe na margarynie. I tak się uda, no ale oczywiście smak taki maślano-mleczny z żółtkami jest najlepszy. I znowu jak najwięcej powietrza, które trzeba wtłoczyć w ciasto. Ta piana z białek to jednak nie jest głupi pomysł, bo to jest mnóstwo powietrza, które wtedy ciasto dostaje praktycznie bez naszego wysiłku. To ja teraz przez 10 minut będę to ciasto wyrabiała. Pamiętajcie, nie przesadźcie ze zbyt dużym dodatkiem mąki, bo ciasto drożdżowe ma to do siebie, że może nam się na początku wydawać, że ono będzie za rzadkie, a ono w trakcie wyrabiania naprawdę, jeśli poświęcicie mu ten wymagany czas, dłuższy troszeczkę, ono zgęstnieje. Zobaczcie, odrywa się od dłoni. Jest takie dosyć luźne, ale nie klei się już też do miski. I właśnie takie ciasto, teraz już bezpośrednio w foremce. Ja sobie tą foremkę wyłożyłam już wcześniej papierem do pieczenia. Można też oczywiście w foremce wysmarowanej masłem i wysypanej bułką tartą. W tej foremce ono już dokończy swoje wyrastanie. Rozkładam je równomiernie, rozciągam. Powinno podwoić swoją objętość i zajmie mu to około pół godziny, ale oczywiście jest to kwestia indywidualna. Pamiętajcie, zbyt mocno, w zbyt ciepłych miejscach nie przyspieszajcie wyrastania ciasta drożdżowego, bo będzie miało nieprzyjemny zapach, jest szansa, że zrobi się w pieczeniu na takim cieście zakalec. Jeśli przyspieszacie pieczenie ciasta, to temperatura maksymalna piekarnika, w którym na przykład będzie wyrastało, to jest 40 stopni Celsjusza. Powinno być czymś przykryte, żeby nie obeschło, albo powinien to być piekarnik, który ma funkcję wodnej pary. Przykrywam, a właściwie jeszcze położę na nim truskawki. Położę truskawki dlatego, że jak ono wyrośnie, to bardzo fajnie te truskawki przykryje. Truskawki oczywiście umyte, osuszone, pozbawione szypułek. Wygląda to tak. Trochę je docisnę, ale delikatnie, żeby się nie rozwarstwiły i nie puściły soku. Przykrywam i w ciepłe miejsce do podwojenia objętości. Wszystkie składniki na kruszonkę trzeba rozetrzeć w dłoniach. Można sobie pomagać najpierw ugniatając całość, a potem po prostu rozkruszając. Możecie modyfikować grubość. Łatwiej jest przygotować kruszonkę, kiedy masło nie jest bezpośrednio od razu wyjęte z lodówki, tylko już troszeczkę, tak około 30 minut poleżało w temperaturze pokojowej. Moja kruszonka będzie taka troszeczkę drobniejsza.
Wysypię ją na ciasto. Jejku, jak ono pięknie wyrosło. No słuchajcie, fantastycznie. Ale jeszcze dodam migdały. Mam nadzieję, że to wszystko za bardzo nie obciąży, ale chyba nie. O, trochę się rozsypało, ale nie szkodzi. Myślę, że pół szklanki migdałów to już będzie wystarczająca ilość. Zrobi się taka fajna, chrupiąca, pachnąca skórka na powierzchni ciasta razem z tą kruszonką. O, trochę więcej niż pół. No i kruszonka. Nie wiem, czy jej sobie też za dużo tu nie zrobiłam. W razie czego w składnikach Wam podam zmniejszoną ilość. Zobaczymy, ile jej tu pójdzie na to całe ciasto. Ojejku, jeśli ono się uda, to będzie coś wspaniałego. Dobra, do piekarnika. Można wyjąć ciasto z piekarnika. Ojejku, ale wyrosło, jak szalone. Ostrożnie. I jeszcze można sprawdzić suchym patyczkiem. Nie jest w środku surowe, czyli jest gotowe. Wystygnie i można śmiało serwować. Jejku, jak pięknie pachnie truskawkami.